Oh, we're gonna rock it. Get ready, are you down with me?
Siemanko, tutaj polski kanał, a ze mną dzisiaj jest...
Kondzio.
No i nagrywamy powtórnie, bo ścięło się nagrywanie. I nie wiem, co się stało. Ale jesteśmy z powrotem i gramy! Wow, ale padł! No i jak ja padłem! A przypominam, 29 level ja wbiłem przed chwilą.
A ja 8.
No. Bo Kondziu niedawno zaczął grać. Dawaj Max, co jest Max? Max.
Max?
No.
Kolejna mapa, której nie znam.
O kurde.
Znowu będę dedał cały czas.
Znowu będziesz lamił.
Patrz na moje staty. 2 na 24.
O Boże. A ja 9 na 25. <laughs>
A zginąłeś więcej. Ale przynajmniej 9, a nie 2. Tak, na początek widziałeś, jak grać, a ja tu nie wiem co.
Oczywiście mówię, nie umiem grać. Dobra, mówię, strasznie lamię. Powtarzam, strasznie lamię.
A mogliśmy zagrać na CSGO, tylko że u mnie coś nie chce się włączyć. No i gram 1-6. Od dołu go
Dobra, a my zaczynamy.
Zaraz już dziewiąty. Szybko nawet się nagra. Te małe poziomy.
Dobra, lecę pod mostem.
Poziomka.
Jestem pod mostem.
A ja nad mostem byłem.
A ja już nie jestem.
Tak.
Ja chcę do środka wejść.
Chodź, wchodź do środka.
Nie, nie wchodzę, bo tam pewnie ktoś jest.
A ja zobaczę, czekaj. W rogu tam, w rogu stoi.
To był nasz. Tam w rogu.
Nie, w rogu jest inny. Ale nie w tym rogu.
Nie wiem, nie chcę tam wchodzić.
A gdzie ty jesteś?
Nie, ja idę z Hogesami.
Weź się zawróć.
Jest mała WP Sniper!
Zauważyłem. AWP Sniper jesteś. A za tobą tu.
No, mogłeś mi powiedzieć, wiesz?
No za późno, wiesz. Tak nagle wychodzi. Bo szedł... O.
O, dobra, koniec mapy.
CS Max. Mapka nieznana. A ja się napiję herbaty.
Ja jestem słaby na niej gram. Nie jestem za dobry na niej.
Co tam polecamy? Co tam polecamy?
Dobra, jestem w CT. A ty?
A ja też dołączę.
A ja już zginąłem!
Ja nawet nie wiem, gdzie mam iść. Dobra, to ja gdzieś wyszedłem, jestem.
Uważaj, tutaj będzie już dużo graczy. Tam właśnie za tymi. O, tutaj o.
Wow, ale mapa fajna.
Nie, raz, dobra, wygraliśmy rundę. Jej.
9 chyba poziom, a nie. 8.
Ja mam 5.0 doświadczenia, ale mam 29 już. Zaraz 30 mój oczekiwany level.
A ja jestem koksu, bo mam doświadczenie 16 i 7.
Jak on mnie... O kurde. Dobra.
Oj, ktoś zginął obok mnie. I to jest źle.
Spoko. Zagramy sobie jeszcze 3...
Tak źle jest.
Ej, zagramy sobie jeszcze 3 rundki, no i będziemy już kończyć. Bo mam ograniczony limit dzisiaj. A i muszę widzów z przykrością powiadomić, że wyjeżdżam. I nie będzie odcinków przez 5 dni normalnie chyba. Choć chyba to nie kłopot, jak myślę. Bo wyjeżdżam na biwak.
A niektórzy youtuberzy...
Taki harcerski. Wiecie, w harcerstwie, kurde, fajna rzecz. Odznaki TP. Jestem dobrym. Wow, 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 jak go zabiłem, wow, tajemnica żołnierza, wow, a nie, to jest słabe.
Co? Czemu nikt go nie widział?
Op, drop. Dropam to, ale tam jest gościu.
Ale 5 dni to nie jest tak dużo. Niektórzy youtuberzy więcej opuszczają, po 2 tygodnie.
No.
Nawet więcej. Dobra, trzeba szybko tu ruszyć. Jak zauważyłem przed chwilą, że tu trzeba szybko ruszać. Ojej.
Wow, prawie mnie zabił gościu.
Nie!
Przeładowanie. Wow. No jak mnie zabił? Adi Aka Rodriguez. Dobra, zmieniam klasę, żeby pokazać jeszcze.
Jakiś dobry jestem?
Klasa. Patrzcie, takie są jeszcze klasy. A ja tylko dla pokazania wezmę tego krytyka.
Krytyk?
No, tylko dla pokazania, mam nim 9. poziom, bo kiedyś tam grałem.
A spok, to temu wziąłeś.
No.
Bo ja mam pierwszy.
Wow.
Nie dziwne dla mnie. Tylko na jednym mam... Jebać, przeskoczyłem. Tak.
Dobra, prawie go zabiję. O, zaraz będę już miał 10. krytykiem.
Może niedługo...
Dobra. Ej, to nasza ostatnia mapka i się już pożegnamy. Się będę już pakował właśnie na wyjazd.
Tak.
Ten 5-dniowy.
Fajnie, że cię Michu nie będzie.
No. Dobra, bierzemy. Dobra, mam hostesów.
Uważaj. Ej, ty fajne miejsce znalazłeś, nikogo nie ma. Tyłu tam byli. Ale ostro znasz mapę.
Zapraszam.
Naprawdę?
Naprawdę! Gdy już przyszłem ze wszystkimi! No tego się już nie spodziewałem. Takiego chamstwa.
W tej chwili naprawdę?
Takiego chamstwa się nie spodziewałem.
Ojej. W ostatniej chwili
Dobra, dobra. No teraz już naprawdę ostatnia mapka. Prawdziwa.
Runda.
Wow. Wbijam. Jak oczywiście jak zginiemy, to wtedy będzie ostatnia mapka.
Michał.
Tak. Tak, o, no, no.
Może po biwaku jeszcze jakiś odcinek Minecrafta, czy coś w tym stylu.
Przed biwakiem?
O!
No. To możemy jakiś odcinek właśnie nagrać. Wow, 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 wow. No, dobra. Tak. Gdzie są kolejni? Gdzie są kolejni? Gdzie mamy kolejnych? Powtarzam, no gdzie mamy kolejnych? Wow. Jak on mnie zabił? Dobra, a teraz hej, siemano, cześć. Z wami był polski kanał
Kondzio.
i żegnamy was serdecznie. Cześć!